Witam Was na kolejnej mojej relacji. Tym razem Gdynia, a my jesteśmy na Placu Kaszubskim w Gdyni. Tutaj niegdyś była zajezdnia trolejbusowa. To jest takie jakby miejsce, taki deptak, spacerniak, pozostałość właśnie po tej zajezdni tramwajowej. A tutaj macie ławeczkę z parą Kaszubów. Taka sobie tutaj ławeczka stanęła. Właśnie z taką tutaj parką starszych Kaszubów. Słuchajcie, tam dalej, jakbyście na wprost poszli, to jest ulica Portowa. Oczywiście komenda policji na Portowej w Gdyni. Serdecznie pozdrawiam wszystkich policjantów, szczególnie tych, którzy mnie oglądają. A tutaj ten budynek, który widzicie, a tutaj do góry trochę poszedłem, z tym lądowiskiem dla helikopterów, to jest oczywiście szpital miejski w Gdyni. A my, słuchajcie, tak jak ja dzisiaj wpisałem w temacie, idziemy w, poszukiwacz, w poszukiwaniu O R P Sokół, łodzi podwodnej, którą widzieliście na ostatniej mojej relacji, która stała na pontonie przy skwerze Kościuszki ostatnio. A zobaczymy, gdzie dzisiaj stoi, czy cały czas jest przy tym pontonie. Słuchajcie, piękny dzień, powoli, że tak powiem, się ściemnia. Już widzicie lampy pozapalane. Już widzicie, że tak lekko niebo idzie w kierunku takim ciemniejszym, a my będziemy zmierzać ku basenowi prezydenckiemu. Tutaj widzicie postać, no co prawda od tyłu, ale postać Antoniego Abrahama, działacza kaszubskiego. Jeżeli chcecie się więcej o nim dowiedzieć, <laughs> to obejrzyjcie moją relację z Władysławowa. Może nie ostatnią, ale jedną z ostatnich. Tam trochę o nim opowiadam. Spójrzcie, jak to pięknie dzisiaj jest to wszystko oświetlone. Bo tutaj oczywiście było centrum handlowe w latach dziewięćdziesiątych. E, zburzono je i wybudowano takie blokowicho. Blokowicho dosyć sympatycznej architektury. O, spójrzcie. Spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie.
Za tym blokowichem, to pokażę Wam, znajduje się Imka. W Imce do chyba dziewięćdziesiątego drugiego, trzeciego, a może pierwszego roku był Pałac Młodzieży. My czekamy na zielone światło, jakby co. Był Pałac Młodzieży, a w tym pałacu działała sekcja fotograficzna dla dzieciaków, dla młodzieży. Właśnie tam miałem okazję pokazywać dziewczynie, która później pracowała w Dzienniku Bałtyckim, jak się robi fotografię. A w sensie może nie robi, ale jak się obrabia później, wywołuje w tej wszystkiej chemii, najpierw w wywoływaczu, później się spłukuje, później w utrwalaczu, jak się obsługuje powiększalnik i tego typu rzeczy. To wszystko, słuchajcie, co dzisiaj jest niepotrzebne w fotografii i na czym większość fotografów obecnych już się nie zna, bo nie ma takiej potrzeby. Słuchajcie, a my, tak jak powiedziałem, idziemy sobie w kierunku Skweru Kościuszki. Jeszcze rzuciłem wam spojrzenie na drugą stronę. A tutaj widzicie, to jest wejście tam z tyłu właśnie do byłego Pałacu Młodzieży. Tam były oczywiście różne sekcje, ale między innymi na pierwszym piętrze była sekcja fotograficzna. Ona później została przeniesiona do Gdańska. W Gdańsku była również w Pałacu Młodzieży, z tym, że na ulicy Chlebnickiej. E, przepraszam, na ulicy Ogarnej się rozpędziłem już trochę. Spójrzcie właśnie, tak wyglądało tutaj wejście w Gdyni do Pałacu Młodzieży. Teraz jest tutaj Chrześcijańskie Stowarzyszenie Imka. <laughs> No, dobra, powstrzymałem się od komentarza, nawet mi się to udało, słuchajcie, <laughs> także jest fajnie. A to, co widzicie przed nami, ten duży budynek, to oczywiście Sea Tower, ten, który widać dosyć dobrze ze skweru Kościuszki. Skwer Kościuszki, przepiękne miejsce, chyba taka perełka naszej pięknej Gdyni. I słuchajcie, my musimy przejść na drugą stronę, a tu nie widzę przejścia dla pieszych. Jest, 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 słuchajcie, jest przejście dla pieszych. O. Przechodzimy sobie na drugą stronę.
I idziemy w tym kierunku. Słuchajcie, jeszcze kawałek i będziemy przy tych pięknych widokach. Tutaj z tej strony, za tą płytą pilśniową, słuchajcie, <laughs> są urządzenia portowe już. Tutaj dźwig trochę się rozbudowuje blokowicho nad samymi basenami portowymi. No niestety takie blokowicho tu będzie stało i straszyło. <laughs> A my sobie, słuchajcie, biegniemy do przepięknego portu gdyńskiego. Dzisiaj jest trochę zimno, <laughs> także po chwili obsługi sprzętu musiałem schować na chwilę rękę do e, kieszeni, żeby trochę ogrzać. To już znak, że na przyszłość muszę rękawiczki wyjąć. No i pewno to uczynię następnym razem, o ile nie zapomnę. W pewnym wieku już się zapomina o pewnych rzeczach. No to jest smutne. Ale słuchajcie, idziemy. Spójrzcie, gdyńskie blokowicho. Tak tutaj będzie wyglądać. A tutaj, no, ten, że tak powiem, konglomerat mieszkaniowy, czyli City Tower. To oczywiście przepiękny widok jest z samej góry. Tam jest zarówno i taras widokowy, i przed tarasem. W ogóle na taras się przechodzi przez taki pokój rekreacyjny. Fajnie tam jest, ale to jest niedostępne dla ludzi. Oprócz tych, którzy mieszkają w tych, w tych budynkach, oni mogą właśnie korzystać z tego. Ja miałem okazję być na tym tarasie. Gdzieś tu wrzuciłem również na, może nie tutaj, nie na YouTube, ale na Facebooku wrzuciłem zdjęcia właśnie z tego tarasu. A my, słuchajcie, lecimy sobie w kierunku basenu portowego. Tutaj macie przepiękne przejście, słuchajcie, jak będziecie tutaj, fajne zdjęcia tutaj się robi. Także zapraszam, przyjedźcie, poróbcie zdjęcia, pochwalcie się na swoich portalach. Słuchajcie, a my kawałek przejdziemy sobie dalej. Jak widzicie, tutaj głównie są biura sprzedaży nieruchomości, ale jest również tutaj jeden sklep nazwany od nazwy jednego z gadów.
A my sobie lecimy dalej. Słuchajcie, jeszcze do niedawna taka zabudowa, jak teraz widzicie, była tutaj po tej stronie. To były budynki Dalmoru. To wszystko, tą zabudowę portową przeniesiono w głąb tutaj, dalej tego nabrzeża. No i po tej stronie powstały apartamenty. To co się nazywa, słuchajcie, apartamentami, a to są tylko mieszkania. Ale mówi się ogólnie na to apartamenty. Spójrzcie, jaki tutaj przepiękny widok. A my zaraz wchodzimy w piękniejsze miejsca tej Gdyni, naszej pięknej Gdyni. No i oczywiście musimy zobaczyć, czy dalej stoi przy nabrzeżu O R P Sokół. A jak nie, no to dzisiaj oczywiście szukamy, gdzie jest O R P Sokół. Ale zanim to nastąpi, jeszcze kawałek chodźmy tędy. Podejdziemy na samo nabrzeże, żebyście widzieli właśnie z perspektywy nabrzeża tego nowego, otwartego, tego mola. Zobaczyli, jak tam jest, czy jest tam, czy go nie ma. Chodźcie ze mną, jeszcze kawałek. Miałem okazję po tych budynkach tutaj dalmorowskich, które tu były, chodzić. To były budynki w dosyć dobrym stanie, słuchajcie, no ale niestety nie pasowały do koncepcji urbanistycznej tego terenu. No i dlatego je zburzono. Żyjemy w czasach, kiedy nie decyduje użyteczność o czymś, a po prostu jakaś filozofia na to miejsce. Chociaż czasem te filozofie są pokrętne. <laughs> Tutaj macie parking podziemny. Ale oczywiście ten parking, słuchajcie, nie jest w basenie portowym. <laughs> Nie, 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 słuchajcie. To nie tak, że wjeżdżacie do parkingu i wyjeżdżacie łódką. Nie, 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 to, to jeszcze tak nie działa u nas. No a tutaj te tereny infrastruktury firm portowych, bo to nie w zasadzie portu, infrastruktura portu, ale wynajmowana tutaj przez firmy portowe. To właśnie w tym momencie tutaj się zaczyna. A my w oddali tam z boku widzimy Dar Pomorza oczywiście. Dar Pomorza. No i oczywiście, nie wiem czy widzicie, ale jest tam O R P Sokół. Zaraz go wam zbliżę. A może nawet uda nam się podejść do niego. A tam w oddali drugi taki żaglowiec. To jest z kolei Dar Młodzieży. On stosunkowo niedawno tu wpłynął. Przeważnie on tutaj zimuje. Normalnie głównie funkcjonuje w ramach portu Szczecin-Świnoujście, ale na zimę tutaj zawsze możecie go zobaczyć. To oczywiście macie statki.
Żeglugi Gdańska chyba? Żegluga Gdańska? Czy to nie jest Gdańska? Tak patrzę, patrzę, patrzę. Wam nie powiem. <laughs> Słuchajcie, idziemy dalej, słuchajcie. Spójrzcie. Tutaj takie zabudowania. To oczywiście molo było w dużej mierze e, do tego czasu, kiedy jeszcze istniały te budynki stare, koło których przechodziliśmy, teraz są nowe. Dopóki istniały, to to molo głównie było wykorzystywane przez Dalmor. A my, słuchajcie, sobie tak patrzymy, spoglądamy. Tam w oddali chyba widzicie, ale jeszcze wam jego nie przybliżę. Sokoła. A tutaj spójrzcie, nasze flagi. No i Sea Tower. A tu oczywiście czeka na was Tadeusz Wenda. On tutaj bardzo często, słuchajcie, czeka. Możecie przyjść go odwiedzić, chwilę z nim wymienić słowo i pójść dalej. Słuchajcie. A to jest oczywiście budowniczy portu w Gdyni. Z kolei budowniczym samej Gdyni był Eugeniusz Kwiatkowski. Eugeniusz Kwiatkowski po wojnie zajmował również stanowiska w polskich władzach, tylko że zaczął mieć takie pomysły, które później nie odpowiadały tym naszym polskim władzom. Na przykład jednym z jego pomysłów, może nie wymyślił, może to był już wcześniejszy pomysł, było przekop Mierzei Wiślanej. W tamtych czasach on miał sens, żeby uzależnić się, uniezależnić się od Rosji. No ale jakby naszym ukochanym towarzyszom ze Związku Radzieckiego nie odpowiadało to i Eugeniusz Kwiatkowski na, na zawsze został odsunięty. Szkoda, piękna historia, pięknego w sensie historii człowieka, a ja tak niedocenionego. Słuchajcie, chwilkę popatrzcie. W międzyczasie, ale już się wami dalej zajmuję. Tutaj wam przybliżę właśnie Sokoła, tak żebyście widzieli. To jest statek, łódź podwodna w zasadzie. Łódź podwodna to też statek. Łódź podwodna zbudowana, w zasadzie zwodowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku dla norweskiej królewskiej marynarki, a po, eksplo-, po okresie eksploatacji w Norwegii przekazana Polsce, no bo my, że tak powiem, taki sprzęt miewaliśmy. Jeszcze jedno spojrzenie na Eugeniusza Kwiatkowskiego. Słuchajcie, i lecimy sobie dalej. Tu oczywiście <laughs> mamy przepiękne widoki Sea Tower. C. C C. <laughs> Słuchajcie, przepiękne widoki Sea Tower. E, Tak sobie na chwilę wyobraziłem, że tak idę i spadam z tego nabrzeża i stąd tak, tak za nie mówiłem, śmiać mi się zachciało. No bo czasem jak się, słuchajcie, zagapię, no to, że tak powiem, <laughs> mam takie wrażenie, że się zastanawiam, czy już jest nabrzeże, z którego za chwilę krok jeszcze i spadnę, czy jeszcze chwilę. <laughs> Ale, ale na szczęście, na szczęście nie lubię zimnych kąpieli i raczej uważam, żeby iść tak, żeby zachować, <laughs> że tak powiem, swoje ciepło, a nie dzielić je z wodami Bałtyku. Słuchajcie, tu jest taki fajny uskok, punkt, gdzie można sobie spojrzeć, punkt widokowy, bardzo sympatyczny, miły. Będziecie tutaj, wejdźcie tam, popatrzcie sobie z tamtej perspektywy właśnie na ten największy budynek w Gdyni, ale jak on się plasuje w Polsce, <laughs> nie powiem wam dzisiaj. Słuchajcie, zobaczcie mój film Gdynia nocą i tam się dowiecie, jak on się plasuje na tle innych budynków w Polsce. Słuchajcie, musicie mi wybaczyć, jedno tu zdjęcie muszę zrobić, bo jest tak pięknie. Już mi się udało zrobić to zdjęcie, ale patrzcie, jak tu jest przepięknie, aż mi się chce. Chcę na to patrzeć i nie chce mi się stąd wychodzić. I mimo że ręce mam przymarznięte, a szczególnie tą rękę, którą trzymam sprzęt, to i tak dalej mi się chce z wami iść i wam pokazać. Oczywiście, słuchajcie, na ostatniej mojej relacji widzieliście tą łódź podwodną. Ona była wówczas w morzu, a dzisiaj ją zobaczycie w morzu. No w basenie portowym, ale na wodzie, na kładce na wodzie stała, a dzisiaj ją zobaczycie już na lądzie. Także myślę, że to będzie też interesujący widok. Spójrzcie tutaj na ten budynek. Na tym wyższym właśnie na samej górze jest taras widokowy. Oczywiście dostępny dla mieszkańców obu budynków. Do nich nie możecie wejść, bo jest tam ochrona, która was niestety, ale nie wpuści do środka, o ile tam nie mieszkacie albo nie przebywacie, nie wynajmujecie, bo też to jest taka opcja, że można to wynająć. Słuchajcie, księżyc już jest na horyzoncie, chciałem powiedzieć, na niebie. Widzicie tam taką plamkę, to właśnie jest księżyc. Trochę jest zamglone niebo, ale może i to dobrze, czasem to fajnie wygląda. To widzicie te budynki, które pobudowano w miejsce właśnie Dalmoru. Jak widzicie, światła się nie palą, bo mało kto tu mieszka. One są przeważnie zakupione jako inwestycje mieszkaniowe.
Albo też pod wynajem. Zresztą dużo mieszkań, w tym Sea Tower, też jest wymie-, zakupiona pod wynajem. Możecie znaleźć na różnych portalach e, firmy, no bo to raczej nie właściciele obsługują, ale firmy właśnie wynajmują i to właśnie te mieszkania. Słuchajcie, my idziemy sobie w kierunku łodzi podwodnej, ale zanim jeszcze do niej dojdziemy, to jeszcze przez kilka miejsc sobie przejdziemy. A dlaczego? A dlatego, żebyście je zobaczyli. Względnie ci, którzy byli na moich poprzednich relacji, przypomnieli sobie albo zobaczyli właśnie w tej pięknej pogodzie, no bo to też o każdej porze roku, o każdym, o każdej porze dnia inaczej to wszystko się prezentuje i wygląda. Słuchajcie, tu jak widzicie trochę świateł się pali, a no ale to jest budynek banku P K O B P. Ten bank niegdyś był na skrzyżowaniu Świętojańskiej i skweru Kościuszki. Teraz go po wybudowaniu tego tutaj molocha przeniesiono. A ja trochę się zapowietrzyłem. Słuchajcie, nie mogę tak szybko spacerować, bo się zapowietrzam. Czyżby starość mnie dopadła? Albo jak to niektórzy mówią, ostatnia młodość. Znaczy do tych niektórych ja mówię, ja, <laughs> ja właśnie tak mówię, że jest to, słuchajcie, ostatnia młodość. Patrzcie, jakie ładne, ładne niebieskie niebo się tworzy. Ono w rzeczywistości nie jest niebieskie, ale o tej godzinie właśnie aparaty fotograficzne, sprzęt do nagrywania w większości tak to odbiera. Jest tak zwana w fotografii złota godzina. A my sobie, słuchajcie, skręcamy. Tutaj pisze, że obiekt jest monitorowany. No i pewnie bardzo dobrze, że jest monitorowany. I patrzcie, ten księżyc nad tymi żaglówkami. Jak to fajnie, cudownie się wręcz prezentuje. Przepięknie to wygląda. Aż się chce właśnie na to patrzeć. A my sobie wejdziemy jeszcze na ten punkt widokowy, bo z niego jest naprawdę ciekawy widok i dla tych, którzy nie widzieli, no to będzie atrakcja i będą wiedzieli, gdzie tu wejść, gdzie tu przyjść, żeby coś ładnego zobaczyć. Ładny widok. Gdynia niestety nie jest miastem starym. Jest miastem okresu międzywojennego. Pierwotne jakby założenie to miało się tak rozwijać jak Sopot. Miała być kurortem, ale to przed pierwszą wojną światową. I gdyby nie trafiła ta miejscowość do Polski, prawdopodobnie by była takim samym kurortem jak Sopot. A Rozwój jej spowodował to, że Polska po odzyskaniu niepodległości nie miała swojego portu. Gdańsk jakby był bardziej nie nasz niż nasz i w związku z tym władze polskie postanowiły o wybudowaniu portu w Gdyni. No i powstało to, co widzicie. Powstało to w bardzo przepięknej formie, no bo słuchajcie, bo ten port bez przebudowy praktycznie funkcjonuje do dzisiaj. Także przepięknie wyglądające, w przecudownej formie. No i myślę, że Tadeusz Wenda dużo rzeczy przewidział, skoro na dzień dzisiejszy nie trzeba ich przebudowywać. Oczywiście jest koncepcja powstania portu zewnętrznego. Jest tam zapewne na jakimś etapie realizacji. Nie w sensie budowy, ale w sensie dokumentacji. Dokumentacji czy wyborów różnych. Może nawet nie wyborów wykonawców, ale tych wcześniejszych jakby prac, które są wymagane przepisami, ale to nie jest przebudowa portu, tylko to jest bardziej rozbudowa jego. Oczywiście niedawno dosyć powstał nowy terminal pasażerski, niedaleko Muzeum Emigracji, niedaleko Starego Dworca Morskiego, ale no to jest już inna kwestia. A my, słuchajcie, lecimy sobie po nabrzeżu tego portu i lecimy w kierunku łodzi podwodnej. Słuchajcie, spójrzcie, jaki tutaj jest piękny widok. Widzicie oczywiście żagle Daru Pomorza. To jest statek muzeum. To jest statek, który możecie zwiedzać, oglądać, przeglądać. Przecudownie on wygląda. No i słuchajcie, no i tam dalej <laughs> trochę się zamyśliłem, bo tak się zacząłem zastanawiać, co to, co tu piłują. Tam dalej widzicie oczywiście Dar Młodzieży. Też przepiękny nasz statek. Dar Młodzieży jest w użytkowaniu obecnie, no ale tak jak już niektórzy mówią, trzeba by było myśleć o zamianie jego na nowszy. A słuchajcie, a tutaj macie taką jakby knajpkę. O, no i tak wygląda jakby ta część tej infrastruktury tutaj w porcie. A my, słuchajcie, lecimy sobie trochę dalej popatrzeć na zarówno port, jak i te statki tu właśnie, które stoją, cumują w tym pięknym świetle, oświetleniu, jak one wyglądają, słuchajcie. No pięknie, pięknie i te kolory przepiękne są. No i to wszystko przecudownie właśnie wygląda. Słuchajcie, a tu już jak widzicie wyciągnięty z tego pontonu, na którym stał, jest O R P Sokół. Ten ponton z tą budką stoi tutaj z boku. Jak widzicie, bliżej podejdziemy, to zobaczycie, że on rzeczywiście jest na lądzie już. A tu patrzcie, jaki przepiękny widok się tworzy. Słuchajcie. No i oczywiście te nasze dary, czyli żaglówki. Słuchajcie, i tutaj sobie patrzymy. On będzie dzisiaj, prawdopodobnie jeszcze dzisiaj ma być przenoszony pod muzeum. Także jeżeli chcecie popatrzeć na niego, to możecie jeszcze przyjechać. Jeszcze jest właśnie przy tym tutaj nabrzeżu. Słuchajcie, świetnie to dzisiaj wygląda. A ja może mi się uda podejść z drugiej strony, czy mi się, się nie uda. Jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda. Idziemy, słuchajcie. O, O R P Sokół. Jeszcze raz powtórzę, to ten statek jest dzisiaj ciągany. Właśnie ta łódź podwodna tutaj dziś stoi. Może się uda jeszcze bliżej podejść, to podejdziemy. Jeszcze chwilę czasu mamy, później na chwilę przerwę relację, po to, żeby porobić kilka zdjęć i być może jeszcze raz podejmę dzisiejszą relację. Spójrzcie, to jest właśnie O R P Sokół, łódź podwodna zbudowana dla norweskiej floty królewskiej, która po okresie użytkowania w Norwegii została przekazana Polsce. I tutaj jeszcze bodajże szesnaście lat dopełniła służby swojej.
O, słuchajcie, patrzcie, jak ładnie wygląda na tle Seat Tower. O, właśnie, jak przecudownie się ta łódź tutaj prezentuje. Słuchajcie, dziękuję Wam, że uczestniczyliście w mojej dzisiejszej relacji. Jeżeli Wam się podobała, subskrybujcie koniecznie mój kanał, polubcie, a ja się żegnam i być może jeszcze później uruchomię dalszą relację z Gdyni. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.